Witam Was na kanale Beauty News. W tym odcinku omówimy takie tematy jak JELLYFRUCIK zgłoszony do prokuratury, szokujące zdanie Lili Janowskiej, Julka Żugaj ma problemy z prawem, Fagata odpowiada Malikowi, Maja Herman z dziwnym Instastory. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Maja Herman to popularna w sieci psychiatrka, która edukuje na temat zaburzeń psychicznych oraz jest założycielką i prezeską Polskiego Towarzystwa Mediów Medycznych. Jednak kobieta nie jest szczególnie ceniona przez ludzi, ponieważ choćby kilka dni temu postanowiła nagrać Instastory, na którym żaliła się, że pojechała do Gliwic i na sam widok miasta przeraziła się, że będzie musiała spać w hotelu w tym mieście. Widok przyprawił ją wręcz o dreszcze, ponieważ uznała, że miejsce to wygląda tak, jakby zaraz ktoś miał zrobić jej krzywdę. Dodała również, że jej koleżanka ostrzegła ją, iż w Gliwicach się nie śpi, a robi się to tylko w Katowicach.
Wracając do rzeczy ważnych, tak, jestem w pokoju hotelowym, ponieważ jestem w Katowicach. Do Katowic dojechałam z Gliwic, ponieważ jutro w Gliwicach jest kongres. Największy kongres, kongres pseudonaukowy, który, który no, w głównej mierze służy do tego, żeby prać mózgi ludziom. I zawsze słyszałam na temat takich kongresów z drugiej, trzeciej ręki, a że pamiętacie mój projekt, bo o nim mówię kilka kafelków wstecz, na temat walki z pseudonauką i stworzenie pięknych filmów dotyczących tego. Tu macie link do zrzutki. Dzięki Wam jestem między innymi w tych Katowicach dzisiaj. Ale muszę powiedzieć, że trochę przepierniczyłam dziś pieniądze, dlatego że zarezerwowałam inny hotel. Ale jak pod niego podjechałam, to ja się nawet bałam wyjść z samochodu, przysięgam. A te osoby, które mnie znają, to wiedzą, że nie jestem księżniczką, która wyczuje y, ziarno grochu przez tysiąc pierzyn. I raczej jest mi obojętne, jak mam gdzieś spędzić jedną noc tylko, albo dwie noce, ale to też tylko, żeby wejść, wyspać się i wyjść. Naprawdę na te warunki tak nie za bardzo zwracam uwagę, byle było czysto i ciepło. No i jak podjechałam pod ten hotel, przysięgam, pierwszy raz w życiu się wystraszyłam. Naprawdę bałam się, że po pierwsze, mojego samochodu to już na bank nie będzie rano. To była pierwsza moja obawa, bo mój samochód nie jest moim samochodem, tylko jeżdżę samochodem mojego partnera.
Ludzie zdenerwowali się na kobietę, zwłaszcza że jak wspomniałam na początku, ta jest psychiatrą, więc szerzenie tego rodzaju poglądów wydaje się kolidować z jej zawodem. Jak mówiłam Wam w ostatnich odcinkach, na przestrzeni kilku dni rozpętała się afera między Fagatą a Malikiem. Wszystko zaczęło się od tego, że influencerka poinformowała na swoim Instagramie, że od jakiegoś czasu nie ma kontaktu z raperem, jednak nie chce się na ten temat rozwodzić. Malik zdecydował się wypowiedzieć na ten temat, zarzucając dziewczynie, że to wszystko przez nią, ponieważ kiedy był w studiu z dziewczyną, która mu się podobała, ta zaczęła jej grozić, co skończyło się rozpadem relacji zarówno z tajemniczą dziewczyną, jak i z Agatą.
Oczywiście Fagata nie pozostawiła tego bez odpowiedzi i nagrała pięciominutowego TikToka, w którym opowiedziała, że jej zachowanie wobec koleżanki Malika było swego rodzaju zemstą za to, że kiedy ona była w studiu z kolegą, ten również go wyrzucił, stwierdzając, że źle się czuje w jego towarzystwie. Raper jednak utrzymuje, że powód był całkowicie inny aniżeli zazdrość, a mianowicie wiedział, że chłopak ten jest zwykłym ćpunem i nie chciał źle dla Agaty. Tym razem dziewczyna odpowiedziała filmem ze studia, w którym zapewniła, że zabrała już wszystkie swoje rzeczy i prosi, aby Malik nie pożyczał więcej swoim koleżankom jej klapek, ponieważ przez to są teraz rozwalone i nie nadają się do noszenia.
Hejka kochani, jestem właśnie w studio G M dwa L. Nie ma Malika, wpuścił mnie tutaj producent, wykorzystuje jego nieobecność, żeby zabrać moje rzeczy, które tutaj po prostu zostawiłam i zabieram między innymi moją płytę platynową, którą dostałam od Dicha. Gratulacje, Dicho. I chciałam zabrać też moje klapki Juicy, które tutaj miałam, w których sobie tutaj chodziłam, które są bardzo wygodne, w których bym sobie bardzo chętnie jeszcze pochodziła w domu, no ale niestety sobie nie pochodzę. Malik, taka prośba, następnym razem um, jak będziesz jakieś moje rzeczy pożyczał swoim koleżankom, to zorientuj się, czy nie mają stopy jak Yeti, albo czy nie niszczą moich rzeczy przypadkiem specjalnie. Dzięki.
Większość osób uważa, że drama ta jest stworzona celowo pod zasięgi, ponieważ powód kłótni wydaje się być bardzo błahy. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Julka Żugaj to influencerka, która ma wręcz nieskazitelny wizerunek, a wszystko to dlatego, że stara się jak może, aby jej fani, czyli dzieci, traktowały ją jako przykład i nie miały powodu do tego, aby czuć się zawiedzione jej zachowaniem. Mimo to czasami zdarzają jej się wpadki, jak na przykład wielka afera związana z odmówieniem nagrania pozdrowień jednej z żugajek, pomimo wcześniejszego nagrania jednych pozdrowień dla innego fana, czy palenie jednorazówek, czego dzieci nie rozumieją. Jednak oprócz tego typu wpadek za dużo dziewczynie nie można zarzucić. Natomiast kilka dni temu influencerka poinformowała swoich obserwujących, że zaparkowała na parkingu dla mieszkańców wspólnoty, do których ona nie należy, i odholowano jej auto. Co prawda nie oberwało się za to dziewczynie hejterskimi komentarzami, jednak pojawiło się sporo głosów na temat tego, że Julka nie myśli, czy też nie grzeszy rozumem. Lila Janowska to influencerka, która od kilku dobrych lat tworzy content w sieci, jednak bardziej znana stała się właściwie dzięki związkowi z Żabsonem, dzięki czemu inne środowiska ludzi miały szansę zapoznać się z jej działalnością w sieci. Content, jaki głównie tworzy Lila, to dzielenie się swoimi stylizacjami, technikami makijażowymi oraz opowiadaniem od czasu do czasu storytime. Natomiast jakiś czas temu założyła ze swoją przyjaciółką Weroniką podcast o nazwie Besties, na którym dziewczyny czytają historie swoich widzek, głównie dotyczące tematów związkowych. I w jednym z odcinków była mowa o zdradzie przez jedną z widzek dziewczyn, co te co prawda na początku skrytykowały, jednak następnie Lila powiedziała, że oczywiste, iż dziewczyna musiała się w końcu przyznać, bo to coś innego niż jednorazowy wyskok.
Racja, no. Doszłam do takiego momentu, że po tak długim czasie miałam zbyt duże wyrzuty sumienia i w końcu zebrałam się na odwagę i postanowiłam wyznać mu prawdę.
Mhm. Nie no, musiała, no <laughs> jak w ogóle, jak ty sobie to wyobrażasz?
Ja bym nie mogła chyba zasnąć.
Ale bo już coś innego jeden raz, jeden wyskok jakiś taki, ale ty tutaj No co, miałaś romans normalnie.
Funkcjonować. Mhm. Romans, romans, no. Powiedziałam mu o
Tekst ten mocno oburzył internautów, którzy nie dowierzali, że influencerka naprawdę stwierdziła, iż jeden skok w bok nie jest zdradą. JELLYFRUCIK to postać, którą stworzył sobie Filip Nowak. Chłopak udaje na swoich tiktokowych live'ach głupiego, naiwnego i śmiesznego, ponieważ to bardzo podoba się ludziom, natomiast choćby na jego Instagramie można już zobaczyć jego prawdziwą osobowość, czyli zwykłego młodego chłopaka, który znalazł sobie świetny sposób na zarobek. Na przestrzeni ostatnich tygodni chłopak wystąpił w jednym z programów telewizyjnych, w którym miał opowiedzieć o sobie, o swojej społeczności oraz kontencie, jaki tworzy. Jednak zamiast tego telewizja postanowiła przedstawić go jako patologicznego influencera, który ma zły wpływ na dzieci. Filip po emisji programu był w ogromnym szoku, na live'ie, którego odpalił, po wszystkim płakał i żalił się, że telewizja go oszukała oraz zrobiła z niego, jak i z jego widzów najgorsze postacie w internecie, pomimo że nic złego nie robią.
Przedstawili mnie w ogóle w tym programie, wiecie, za jaką największą patologię. Wszystkie te dobre urywki, które nagrywaliśmy, pousuwali i dali tylko te najgorsze. Żeby wszyscy ludzie, którzy mnie nie znają, wiecie, z live'ów i tak dalej, mieli mnie po prostu za najgorszą osobę. To jest chore to, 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 co się w ogóle stało. Wy nie wiecie, jakie wiadomości w ogóle otrzymuję. Po co się zgłosiłeś, bo to miał być normalny wywiad, wy nie rozumiecie, to miał być normalny, fajny wywiad z tymi ludźmi. Mega fajne rzeczy, wiecie, gadałem o nas w ogóle, o, o tym, co robimy na live'ach, jak się wspieramy i tak dalej. Oni to wszystko pousuwali i dali tylko te fragmenty najgorsze, jakieś TikToki jeszcze najgorsze dali, nic dobrego nie dali w ogóle ci ludzie. To nie jest normalne. I zobacz, teraz mnie te starsze osoby cały czas wyzywają na tych live'ach, bo oni nie rozumieją. Taka jest polska telewizja, no ale kurde, nie powinno się tak robić człowiekowi drugiemu. Dobra, okej, ośmieszyli mnie, super, mają zasięgi, ale co z tego, jak oni kurde mi takie coś zrobili podłego. Ja rozumiem wszystko wszystkim, zasięgi zasięgami, ale bez przesady, kurde. Tak się takich rzeczy po prostu nie robi.
Gdyby tego było mało, to kilka dni temu Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych i Rasistowskich poinformował, że zawiadomił prokuraturę odnośnie zachowania JELLYFRUCIKA. Ich zdaniem chłopak deprawuje dzieci swoimi wypowiedziami oraz rzekomo zachęca do na przykład jedzenia kostek do zmywarki. Informujemy, że Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych złoży dzisiaj do Prokuratury Okręgowej w Gdańsku zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia szeregu czynów zabronionych przez Filipa Nowaka. Mamy duże doświadczenie w stawianiu przed sądem patostreamerów. Tym razem też zrobimy to skutecznie. Co prawda niektórzy poparli zachowanie wspomnianego ośrodka, jednak znalazło się wiele osób, które uważają, że ci przesadzają i powinni zająć się prawdziwą patologią w internecie. Za przykład ludzie najczęściej podawali Pasuta, który przedwczoraj kolejny raz dostał zawieszenie na Kiku, tym razem za treści nacechowane seksualnie.
Co właściwie nikogo nie powinno dziwić, ponieważ mężczyzna zdaniem ludzi przedstawiał praktycznie wstęp do filmu dla dorosłych. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy Jellyfrucikowi obrywa się zbyt bardzo i faktycznie internauci powinni zainteresować się ludźmi pokroju Pasuta? Czy może jesteście zdania, że i Filip, i inni patoinflu powinni spotkać się z konsekwencjami? A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.